Co się stało z Bartoszem Kapustką? Pamiętasz tego gola ze Szwajcarią? Cała Polska mówiła: Kapustka, nowy Messi. A co dziś słychać u Bartosza Kapustki? Po świetnym Euro 2016 trafił do Leicester. Ale nie zagrał tam nawet minuty w Premier League. Później były wypożyczenia Freiburg, Leuven. Bez większego sukcesu. W wieku 23 lat wrócił do Polski, do Legii. Eksperci mówią, transfer za szybko, za daleko. Brak rytmu meczowego, kontuzje, presja po Euro. Sam Kapustka mówił później, za bardzo chciałem udowodnić, że mogę grać na zachodzie. A teraz ma 27 lat, wciąż w Legii, po poważnym zerwaniu więzadeł. Walczy o powrót do formy, ale od reprezentacji jest bardzo daleko. Czy Kapustka jeszcze wróci na poziom reprezentacji? A może to historia zmarnowanego talentu? Daj znać, co myślisz.